Straszne książki do czytania, straszne filmy do oglądania, czyli Bezsenna Środa, a w niej horrory i ich ekranizacje, więc rozsiądźcie się wygodnie. Hej, hej, moi drodzy. Bezsenna Środa, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści tajemniczych, niesamowitych i mrocznych. Jest to cykl, który prowadzę już od dwunastu ponad lat tutaj na Wielkim Buku, co środę, w niemal każdą środę. Uwielbiam czytać straszne książki, uwielbiam oglądać straszne filmy. A kiedy pojawia się ekranizacja książki, no to w ogóle jest co? No, ekscytacja. Oczywiście ekranizacje bywają i lepsze, i gorsze, ale to wcale nie jest tak, że wszystkie są zawsze gorsze od swojego pierwowzoru literackiego. Nie zawsze pierwowzór literacki wygrywa. Zresztą przekonacie się dzisiaj sami. Do stworzenia dzisiejszego zestawienia zainspirowała mnie powieść Obserwatorzy M A Shine'a. Jest to horror, jest to powieść, która łączy w sobie i grozę, i folklor irlandzki. A wszystko to od wydawnictwa Muza, we współpracy z którym powstał dzisiejszy film. No i właśnie, ja również obejrzałam ekranizację Obserwatorów i o niej Wam również dzisiaj opowiem, to znaczy zrobię porównanie. Zapraszam więc Was na trzynaście horrorów i ich trzynaście ekranizacji. Oczywiście to są moje wnioski, to są moje subiektywne opinie, możemy się nie zgadzać, ale możemy. Tak czy siak, ja Was zapraszam serdecznie do komentowania, do komentowania i dawajcie znać o swoich ulubionych ekranizacjach. Na dokładkę pamiętajcie, że obserwatorzy będą dzisiaj do wygrania. I zaczynamy od dzisiejszej gwiazdy, Obserwatorzy M A Shine'a od wydawnictwa Muza. I co my tutaj mamy? Las, las, który nie wypuszcza ze swoich szponów. Mamy irlandzki folklor. Mamy na dokładkę co? Mamy narastającą atmosferę grozy, osaczenia i na dokładkę finał, no, który wywołuje dreszcze, ale od początku. Ja, słuchajcie, uwielbiam grozę z wysp. Ich lasy pełne są potworów, ich wzgórza pełne są tajemnic, ich małe miasteczka pełne są legend. Szkoda, że do nas trafia zaledwie ten ułamek brytyjskiego horroru, ale jeśli cenicie właśnie brytyjski horror, a chociażby czytacie po angielsku, to zachęcam Was do poznawania kolejnych tytułów. Brytyjczycy po prostu, Irlandczycy i w ogóle ludzie z wysp straszą na maksa i robią to dobrze. Tak jak robi to też M A Shine. Mina jest pogubioną młodą kobietą. Spotkały ją w życiu rzeczy smutne i tragiczne, a ona nie potrafi się z nimi uporać, więc ucieka. Kolejny dzień zwiastuje kolejną ucieczkę. Tym razem jednak nie znajdzie ukojenia, ale pułapkę. Z malowniczego Galway trafi do lasu. Lasu, z którego nie można uciec, ba, lasu, w którym stajesz się widowiskiem dla czegoś pierwotnego i pradawnego. Dla obserwatorów. Kim są, kim byli czego chcą. Pomysł jest pierwsza klasa, a wykonanie M A Shine'a na twardą piątkę. Autor postawił tutaj na budowanie atmosfery osaczenia i izolacji. Na to takie poczucie, że słuchajcie, nie da się nic zrobić. Nie da się nic zrobić, chociaż bardzo chce się jakoś zadziałać. I to wszystko pokazane jest z perspektywy wyjątkowych, ciekawie zbudowanych postaci. To właśnie w ich historiach, w ich unikatowej perspektywie ukrywa się urok tej powieści, przynajmniej dla mnie. No i samej tajemnicy, która kryje się tutaj <laughs> między drzewami. Tak, słuchajcie, ja się boję drzew, a M A Shine utwierdził mnie tylko w przekonaniu, że nie ma co się między drzewami po prostu kręcić zbyt długo. No nie ma co. Nigdy bowiem nie wiadomo, czy nie zamkną nas w swoich sidłach, nie złapią nas i nie będą się na nas gapić. Chociaż warto pamiętać, że w tym gapieniu się tutaj jest pewien cel. No i to nie tak, że drzewa. No ale to musicie, no już odkryć sami. Czyta się na wdechu, a zakończenie rewelacja, tak jak mówię, ciary. No dobra, ale mamy książkę, a istnieje też ekranizacja, która ma tytuł podobny jak książka, czyli The Watchers. Reżyserii powieści podjęła się córka kultowego już zresztą reżysera M. Night Shyamalana, jedna z jego dwóch córek. Shyamalan ma na koncie dzieła wybitne, prawdziwe, straszne, ciekawie nakręcone, prowadzone zawsze takim specyficznym torem. No i szkoda, <laughs> że córka nie odziedziczyła tego daru reżyserii po swoim ojcu. Niestety. Jej film bowiem okazał się być nudny, po prostu nudny, nakręcony w nudny sposób. A miał potencjał, żeby być świetną ekranizacją. Zacznę od tego, co mi się spodobało. Po pierwsze, przeniesienie tej leśnej miejscówki na ekran. Jeżeli chodzi o miasteczko irlandzkie, jeżeli chodzi o sceny wjazdu do lasu, o samą podróż i o las, to jest naprawdę widowisko i przechodzą mnie ciarki, bo wiecie, ja i las. Spodobały mi się również efekty specjalne, które pozwoliły ożywić ten strach przed widzem. Niestety gra aktorska naszej Miny, w której rolę wcieliła się Dakota Fanning, okazała się być no płaska. Za dzieciaka wybitna Dakota Fanning w tym filmie jest po prostu drewniana. Nie wiem, co się stało z tą kobietą, ale po latach naprawdę wybitnych ról jej płomień po prostu zgasł. Pozostali aktorzy moim zdaniem zostali wybrani na chybił trafił. Co więcej, nie spodobało mi się zakończenie tego filmu, dlatego że książka pozostawia jeszcze większe napięcie, jeszcze większą niepewność, natomiast film wszystko spłaszczył. Zakończenie jest miałkie, jest żałosne, nie wywołujące żadnego w ogóle cienia napięcia. Więc mój werdykt polega na tym, że książka jest naprawdę dobra, a film to takie cztery na dziesięć.
Nie więcej. Więc czytajcie książkę, a film możecie pominąć. Książka będzie dzisiaj do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem Muza. A teraz zapraszam Was na dwanaście innych książek i ich ekranizacji, które będzie albo warto przeczytać, albo warto obejrzeć, albo jedno i drugie, zresztą się zaraz dowiecie. Jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Mam na imię Olga, prowadzę kanał Wielki Buk o książkach, o literaturze popularnej, ale też literaturze pięknej. Kocham książki, kocham czytać i mam nadzieję, że znajdziecie tutaj miejsce dla siebie. Subskrybuj ten kanał, a jeśli tutaj się zasiedziałeś z kawką, to pamiętaj, że trzeba polubić filmik, żebym ja wiedziała, że się podoba. Za mną chrapie moja jamnisia Lala, której obecnie nie widać, ale widać poduszkę, za którą się ukrywa. <laughs> No właśnie, zapraszam Was też na Facebooka, zapraszam Was na Instagrama, tam dużo się dzieje, jeżeli nie dzieje się tutaj, to dzieje się tam, na pewno na Facebooku i na Instagramie jestem no praktycznie codziennie, dla Was właśnie. Zapraszam Was też na bloga Wielkiego Buka, no i na filmy tutaj, które dzieją się od czasu do czasu, a nawet częściej. No w takim razie wszystko już powiedziałam, a teraz zapraszam Was do kontynuacji tego materiału. To Stephena Kinga. Kogo my tutaj mamy? Klauna Pennywise'a, tańczącego klauna Pennywise'a, który ukrywa się i czai w czeluściach podziemi, a raczej kanałów ściekowych miasteczka Derry. Grupa przyjaciół musi go pokonać. Jedyny mankament powieści? Jedna scena, która jest chora na głowę, która jest zupełnie niepotrzebna, a która sprawia, że no ta końcówka niesie takie poczucie obrzydzenia na języku. Na szczęście dwuczęściowa, najnowsza ekranizacja z Billem Skarsgårdem w roli, fenomenalnej roli tańczącego klauna Pennywise'a ominęła tę scenę w pewien sposób i skonkludowała sprytnie całe zakończenie. Uniknęła po prostu najgorszego. Wniosek? Moim zdaniem zarówno książka, jak i filmy to jest mocne siedem na dziesięć. Ring, Koji Suzuki. To jest japoński horror, który potrafi przerazić nawet największych zawodników grozy. Zarówno w wersji książkowej, co oczywiste, ale przede wszystkim również w wersji filmowej. Tej japońskiej, bo amerykańska jest dobra, ale ta oryginalna japońska, zatytułowana Ringu. Istnieją oczywiście różnice pomiędzy książką a filmem. Przede wszystkim chodzi o przesłanie książki, która się nawet kontynuuje. Film trochę inaczej to wszystko kończy, a raczej to wszystko podsumowuje. Niemniej, no, obie wersje są moim zdaniem fenomenalne. Dla mnie i film, i książka to są po prostu dzieła wybitne. Każdy na swój sposób, każdy na swój unikatowy japoński sposób i dla mnie to są takie dziewięć na dziesięć spokojnie. Nawiedzony dom na wzgórzu Shirley Jackson, czyli historia kultowa, historia nawiedzonego domu, tytułowego nawiedzonego domu na wzgórzu i horror psychologiczny. To jest dom, który wykorzystuje słabości innych, tych, którzy przebywają w jego murach i jednocześnie zaraża ich swoim złem. Tak, wielokrotnie próbowano ten film zekranizować, raz lepiej wychodziło, raz gorzej, ale dla mnie unikatową ekranizacją, godną polecenia, zapamiętania, zapisania sobie jest serial. Serial w reżyserii Mike'a Flanagana, który niedosłownie przenosi książkę na ekran, ale wykorzystuje jej najważniejsze motywy. To jest po prostu wybitny hołd, moim zdaniem, złożony tej powieści. W ogóle jeden z tych odcinków wywołał we mnie, słuchajcie, morze łez, po prostu morze łez. Jednocześnie pozostałe przeraziły mnie do szpiku kości. Dla mnie książka to jest najlepsza opowieść o nawiedzonym domu. Ja wiem, że niektórym może wydawać się nudna, ale jeśli podejdziecie do tego jak do horroru psychologicznego, to może tak nie będzie. A serial to jest mocne dziewięć na dziesięć. Frankenstein Mary Shelley. Jest to historia tytułowego Frankensteina, doktora Wiktora Frankensteina, który bawi się w Boga i postanawia wskrzesić z martwych istotę. Istotę, którą z przerażenia porzuca na pastwę losu. I ta istota zaczyna się na nim mścić. Ekranizacji było bez liku. Potwór Frankensteina, dlatego że to nie jest Frankenstein, ale potwór Frankensteina jest zresztą no, ikoną horroru. Ale kiedy ja mówię o ekranizacji Frankensteina, to wybieram film w reżyserii Kennetha Branagha w roli tytułowej z wybitnym Robertem De Niro w roli potwora. To jest ekranizacja piękna, ekranizacja straszna, ekranizacja, która trzyma się książkowego pierwowzoru. Jeśli coś mi troszkę tutaj nie wybrzmiało, to uważam, że ten film trochę za bardzo wzrusza się potworem, chociaż jednocześnie pokazuje jego okrucieństwo. Ale niektóre sceny mogłyby być mniej poruszające. To jest kwestia współczesnej wrażliwości. Przy perfekcyjnej powieści film to dziewięć na dziesięć. Psychoza Roberta Blocka. I to jest jeden z tych przypadków, kiedy książka, kiedy pierwowzór literacki okazuje się być gorszy od swojej wybitnej ekranizacji. I to nie znaczy, że książka nie jest dobra, jest świetna, ale ekranizacja w wydaniu oczywiście Alfreda Hitchcocka z Normanem Batesem, z tym motelem, z jego matką, to jest po prostu obraz i kino wybitne. Psychoza Alfreda Hitchcocka przeszła do historii filmografii. Po prostu jeśli nie chcecie czytać, to obejrzyjcie film.
Bo nie będziecie żałować. To jest jedna z najbardziej uniwersalnych ekranizacji, jakie powstały. To jest fenomenalny dramat i koszmar i kryminał w jednym. Film to jest po prostu pozycja obowiązkowa. Terror Dana Simmonsa. Wyprawa Sir Johna Franklina na północne wody, by odnaleźć północny przesmyk na drugą część półkuli, kończy się tragicznie. Dwa statki, Terror i Erebus, utknęły w lodzie. Utknęły w lodzie na lata. I to jest prawdziwa historia i ona się tutaj kończy, a od momentu niewiadomej przejmuje ją Simmons. Podejmuje ją tam, gdzie zostały już tylko domysły. I zamienia ją w znakomity horror, w którym główne role odgrywają nieskończone połacie lodu, izolacja i głód. Powieść wybitna? Myślę, że tak, natomiast ekranizacja, której podjęło się studio Scott Free Productions, okazała się być bardzo ciekawa. To jest serial. Wybitna obsada i nie sposób temu zaprzeczyć. Moim zdaniem też fenomenalna kinematografia i oddane realia epoki. Czego zabrakło? Moim zdaniem zabrakło tej tajemnicy rodzącej się pośród lodu. Trochę zbyt wiele ukazano, zbyt dosłownie. Całość serialu, moim zdaniem, to jest takie sześć plus na dziesięć. Egzorcysta William Peter Blatty. Swego czasu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy powstała ekranizacja filmu Egzorcysta na podstawie powieści w reżyserii Williama Friedkina, ludzie wychodzili z kina. Dziwne? No niekoniecznie, dlatego że William Friedkin stworzył coś wybitnego, a stworzył to z kim? Scenariusz napisał sam Blatty i dlatego jego dzieło przełożone na ekran jest zrobione tak dobrze. Mamy tutaj walkę dwóch księży, którzy mierzą się z pradawnym demonem pustyni, który opętał dorastającą dziewczynkę. W tym wymiarze to jest ponadczasowy obraz, ponadczasowy. Czego mi zabrakło w ekranizacji? Zabrakło mi dwuznaczności, którą pokazuje powieść. Ale oba dzieła to dla mnie dziewięć na dziesięć. Coś. John W. Campbell. I tutaj, podobnie jak w wypadku Psychozy, moim zdaniem film jest lepszy od książki, pomimo tego, że książka, a w zasadzie nowela, jest bardzo dobra. Jest to nowela o czymś, co czekało, by się obudzić i opętać umysły, w tym wypadku badaczy na stacji na Antarktydzie, na odległych połaciach Antarktydy. Mamy tutaj metaforyczne przesłanie z poczuciem narastającej paranoi i oczywiście izolacji, i także nieufności. Ale ekranizacja Johna Carpentera to <laughs> jest majstersztyk. Wybitne efekty specjalne, które przetrwały próbę czasu. Potworny body horror. Fantastyczna obsada i to poczucie, że stamtąd nie ma ucieczki. Film to jest dla mnie dziesięć na dziesięć, serio, serio. Natomiast jeżeli chodzi o książkę, to jest siedem na dziesięć. Dracula Brama Stokera, bo krew jest życiem! I Drakulę, podobnie jak Frankensteina, filmowano dziesiątki Razy. To jest opowieść o hrabim Drakuli, wcieleniu zła, wampirze, który pragnie pogrążyć cały świat w ciemności. Dla mnie Dracula ma jedną ekranizację. Jest to ekranizacja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w reżyserii Francisa Forda Coppoli, z wybitną rolą Gary'ego Oldmana w roli Drakuli i równie wybitną rolą Anthony'ego Hopkinsa w roli Van Helsinga. To, co oszałamia w tej ekranizacji, poza muzyką, która jest druzgocząca, to są kostiumy. Kostiumy, oszałamiające kostiumy, które zresztą zdobyły Oscara swojego czasu, a są projektu, uwaga, Eiko Ishioki, jest to japoński projektant. Kocham książkę, kocham film, nic więcej tutaj nie mogę dodać. Wywiad z wampirem Anne Rice, bo z wampirami to jest tak, że one kuszą zawsze i wszędzie na swój wyjątkowy sposób. Zresztą teraz przecież sami widzicie, że króluje Nosferatu i wróciliśmy do filmu w zasadzie sprzed stu lat. Ale pomysł Rice na serię książek poświęconym wampirom z charyzmatycznym, pięknym Lestatem w roli głównej to był strzał w dziesiątkę. Natomiast ekranizacja pierwszego tomu to jest jedna z najbardziej klimatycznych i nastrojowych ekranizacji powieści o wampirach, jakie spotkałam. To jest opowieść o wielkiej nienawiści, o poszukiwaniu swojej tożsamości i próbie odpowiedzi na pytanie, kim jestem. Mamy tutaj fantastycznego Toma Cruise'a, właśnie jako charyzmatyka aktorskiego w roli Lestata, fenomenalny, i nawet uściasty Brad Pitt się załapał. Są w doskonałym miejscu, w doskonałym filmie. I tak szczerze, szczerze, to film podobał mi się bardziej od książki. Tak wam szczerze powiem. Kolejnych tomów nie czytałam. Ruiny Scotta Smitha. Wiedzieliście, że się pojawią ruiny. No wiedzieliście o tym, jeżeli śledzicie ten kanał. Mamy tutaj lepkie, gnijące ruiny w środku ama- nie amazońskiej, meksykańskiej dżungli. Tego miejsca nie ma na mapie. Nie ma prostej drogi. Nie ma drogi do wykopaliska, <laughs> jakie zostało stworzone przez archeologów na czubku meksykańskiej piramidy, właśnie w sercu tej dżungli. Ale z tej piramidy nie można zejść. Jeśli raz na nią wejdziesz, to nigdy z niej nie zejdziesz. O. Książka jest fenomenalna, zresztą ja przepadam za historiami o turystach, którzy wpadają w pułapkę. No a ekranizacja? Ekranizacja jest dla mnie pozycją obowiązkową każdego lata na początku letniego sezonu. Przepadam za nią, bawię się świetnie za każdym razem oglądając ten film i nic na to nie poradzę. Jeżeli uważacie, że to głupie, no to trudno, no ja lubię. I wreszcie American Psycho, Bret Easton Ellis. Książka wybitna, ekranizacja wybitna. Kultowy Patrick Bateman, który nocami poluje po nowojorskich ulicach. Za dnia natomiast jest japi, jest maklerem giełdowym. Mamy tu szaleństwo na najwyższych obrotach. Powieść jest obłąkana, to jest zresztą satyra na współczesne i ówczesne czasy. A film Christian Bale w roli Patricka Batemana to jest Dzieło sztuki. To jest majstersztyk jakich mało. Aktor poświęcił się całkowicie tej roli i dokonał rzeczy niesamowitych i <laughs> niemożliwych. Jeśli oglądaliście kiedyś materiały dotyczące kręcenia właśnie American Psycho, to widzieliście zresztą, co też Bale wymyślił, żeby osiągnąć właśnie takie wyżyny batemanizmu. Nie będzie po prostu drugiego takiego Batemana, nawet jakbyście bardzo, bardzo chcieli, jest tylko Christian Bale. I powiedzmy sobie szczerze, książka, film dziesięć na dziesięć. Jak widzicie, wybrałam różne książki, różne horrory i różne ich ekranizacje. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Obserwatorzy M A Shine'a zainspirowali mnie do stworzenia właśnie tego zestawienia. Książka jest świetna, jest nastrojowa, zabiera nas do irlandzkiego lasu. I ten irlandzki las jest pełen folkloru i to jest bardzo, bardzo ciekawe. I tak jak mówię, więcej brytyjskiego horroru u nas w Polsce, serio, bo tam są fenomenalne historie związane właśnie z naturą, z przyrodą i folklorem. Dzieje się, obserwatorzy mam nadzieję, że są takim dobrym właśnie początkiem takich historii u nas. A, no właśnie, i za chwilę będziecie mieli do wygrania obserwatorów w naszym konkursie. Obserwatorzy, dla Was od wydawnictwa Muza pytanie konkursowe. Która ekranizacja, może to być film albo serial, są Waszymi ulubionymi ekranizacjami wszechczasów? I nie pytam tylko o horror, ale w ogóle o ekranizację książek. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Jak ja dobrze bawiłam się przy Obserwatorach M A Shine'a, mniej dobrze bawiłam się na ekranizacji tej powieści, powiem Wam szczerze. Nie spodziewałam się takiego drewnianizmu po Dakocie Fanning. Po prostu nie spodziewałam się czegoś takiego po niej, a jednak mimo wszystko mm, efekty specjalne zrobiły na mnie wrażenie i ten las. Reszta aktorów średnia. No, córka Shyamalana <laughs> nie ma takiego talentu. Biedna, biedna kobitka, bo pewnie bardzo chciałaby być tatą, a tatą po prostu na razie nie jest przynajmniej. Musi jeszcze trochę poćwiczyć. Może więcej dobrych filmów nam zrobi, ja będę czekać. O obserwatorach możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka. Nie zapomnijcie też polubić tego filmiku. Jeśli do tej pory tego nie zrobiliście, sobie tutaj siedzicie i oglądacie i Wam się podoba oczywiście, żebym ja wiedziała, że Wam się podoba, bo to jest taki wskaźnik podobania się dla mnie. No właśnie. Zaglądajcie na Facebooka, zaglądajcie na Instagrama, zaglądajcie na bloga, bawcie się dobrze i pamiętajcie, że Bezsenna Środa trwa od lat i jest to tydzień. Jeśli nie tutaj bezpośrednio, to na Facebooku, na Instagramie zawsze coś horrorowego się dzieje. A my widzimy się niebawem. Horrorowcy widzimy się za tydzień, a nie horrorowcy za chwilę moment. Do zobaczenia! Pa, pa!